Uniwersytet Trzeciego Wieku w Hajnówce zakończył 9. rok swojej działalności. W sali kolumnowej Hajnowskiego Domu Kultury 8 czerwca zaproszeni goście oraz studenci uniwersytetu mieli okazję posłuchać podsumowania działań stowarzyszenia, a te działa niezwykle prężnie.
Było i wycieczek więcej, chociaż poprzednie lata też owocowały w te wszystkie inne, ale może były jakieś bardziej ciekawsze trasy, może więcej po prostu słuchacze z tych wycieczek wynieśli. Ale myślę, że i tamte lata też staraliśmy się tak jakoś zapewnić, żeby było wszystko dobrze.
Zakończenie roku to również odpowiedni moment do podziękowań i te popłynęły w kierunku wielu osób, instytucji, z którymi współpracuje stowarzyszenie.
Dziękujemy bardzo za współpracę, panie burmistrzu. Takim skromniutkim, jak pan to postawi, żeby pan pamiętał, że my pamiętamy zawsze.
Działalność Uniwersytetu Trzeciego Wieku opiera się głównie na aktywności i działalności społecznej i samych członków Stowarzyszenia Uniwersytetu Trzeciego Wieku, ale również innych ludzi, którzy swoją aktywnością i wsparciem działalności społecznej wspierają funkcjonowanie i działanie tego uniwersytetu. I to, że już minęło 9 lat i ten uniwersytet tak wspaniale funkcjonuje, jest najlepszym potwierdzeniem zasadności jego istnienia i funkcjonowania. Możemy się tylko jako mieszkańcy naszego miasta z tego cieszyć, dziękować wszystkim tym, którzy pracują nad takim właśnie kształtem i rodzajem funkcjonowania tego uniwersytetu i życzyć pomyślności na przyszłość i przede wszystkim gratulować tych osiągnięć dotychczasowych.
Prezes stowarzyszenia Mirosława Pawłowska podziękowała również uczestnikom stowarzyszenia za pomoc w realizacji wielu przedsięwzięć.
Tradycyjnie zakończenie roku to również moment do pogłębienia wiedzy poprzez wykład, który tym razem wygłosił dr Piotr Guzowski, pracownik naukowy Uniwersytetu w Białymstoku.
Dzisiejszy wykład będzie poświęcony rocznicy chrztu Polski. Będę starał się pokazać, co my wiemy na pewno, o czym nas informują źródła bardzo lakoniczne, bardzo rzadkie i skromne, powiedziałbym, które opisują to wydarzenia sprzed 1050 lat. Będę chciał pokazać, na czym polega praca historyka, który zajmuje się tymi źródłami, nad czym polega praca przy tworzeniu pewnych hipotez wyjaśniających przyczyny chrztu, przebieg chrztu, konsekwencje chrztu. I o takim warsztacie zawodowym historyka dawnych epok, w jaki sposób pracuje ze źródłami, jakie umiejętności musi posiadać, żeby móc z nimi pracować, no i jakie ma problemy z tymi źródłami.
Zgłaszają się do mnie ludzie, czy mógłby pan przyjechać i coś powiedzieć o początkach Polski i o chrzcie Polski. I ja zgadzam się, jest to dla mnie bardzo przyjemne. Natomiast zawsze z powodów organizacyjnych zadaję pytanie, ile ja mam czasu, żeby powiedzieć Państwu wykład? No i z tym czasem bywa różnie. Jedni mi dają 20 minut, inni pół godziny, inni godzinę. Natomiast ja mam krótką odpowiedź zazwyczaj, że mam dwie wersje. Jedna wersja jest na 3 minuty. Dlaczego to jest wersja na 3 minuty? Otóż dlatego, że tak jak napisał wybitny znawca tematu Dariusz Sikorski, kto, kiedy i gdzie ochrzcił Mieszka, niestety na żadne z tych pytań nie możemy udzielić wiążącej odpowiedzi. W związku z tym w zasadzie mógłbym wykład skończyć już teraz, bo kto, gdzie, kiedy i dlaczego Mieszka ochrzcił, to my do końca nie wiemy. Dariusz Sikorski to badacz stosunkowo młodszego pokolenia, który napisał książkę o chrześcijaństwie w Polsce za czasów Mieszka i Bolesława Chrobrego i on tu swoją myśl rozwinął nieco bardziej. Ustalenie miejsca chrztu byłoby ważne, o ile odbywałby się on poza Polską, gdyż wskazywałby zarazem kierunek napływu pierwszych impulsów misyjnych. Ponieważ nie wiemy nic na ten temat, kwestię tę jako bezproduktywną możemy porzucić.